Igorek, pięknie!
Widzimy już tutaj zawodnika z numerem dwudziestym ósmym, który kończy pierwsze okrążenie i ma jeszcze cztery do mety.
Pięknie, Ikciu! Trzymam kciuki. Trzymam kciuki, pięknie. Superancko, Igor. Nie daj się tylko pod górę, dobra?
Jadą zawodnicy z numerami dwudziestym szóstym, trzydziestym drugim, trzydziestym pierwszym i trzydziestym trzecim. Także jeszcze cztery kółeczka mają do mety. To samo dla zawodnika z numerem dwadzieścia dziewięć i trzydzieści cztery.
Isiu, dawaj! No, biegniemy, biegniemy.
Zawodniczka z numerem pierwszym kończy pierwsze okrążenie i ma jeszcze jedno.
Biegnę z tobą, kochanie, biegnę z tobą.
Trzydziestka, trzydzieści pięć, osiem i dwójeczka.
Biegnę z tobą, synu. Masz ekipę jeszcze za sobą, także nie daj się, Igorku, pod górkę. Biegnij, biegnij.
Również kończą pierwsze okrążenie.
No, dawaj, dawaj. Ciśnij.
Zawodnik z numerem trzecim również kończy pierwsze okrążenie.
Ciśnij, ciśnij. Ciśnij, ciśnij. Dobrze jedziesz.
Jeszcze jedno ma do mety. dwadzieścia siedem mija pierwsze okrążenie i piąteczka, jeszcze jedno do mety.
I tam trochę wyżej, Igorek, wsiądź sobie, wyżej. Dobra.
Numer jedenaście także ma jeszcze jedno do mety okrążenie.
Dawaj, mocno. Mocno, mocno. I dawaj.
Zawodnik z numerem dziesięć, cztery, sześć.
No jedź, jedź, kochanie, jedź. Ciśnij, ciśnij, bo masz za sobą, misiu, jeszcze całą ekipę.
Także za chwilę wjadą na ostatnie okrążenie.
Także nie daj się, Igorku. Musisz cisnąć. Nie oglądaj się już, tylko skup się na jeździe. Masz jeszcze zjazd i pod górkę i koniec, Igor. Także ciśnij, ciśnij, synu. Pięknie, pięknie. Isiu, już prawie jesteś na górce. Isiu, już prawie na górce. Ciśnij, kochanie, bo gonią cię. Ciśnij. Ciśnij, bo gonią. Tylko się już nie oglądaj. Nie oglądaj się, już dawaj z górki. Raz, dwa, trzy z górki. Nie oglądaj się. Nie, nie oglądaj się, tylko jedź.